Ja bym zrobiła taką tapetę.
Jak się baba uprze, to nosa jej nie utrze. Trzeba będzie niemałej dyplomacji, żeby poradzić sobie z tą parką.
Co to jest?
No ponoć było ustalone. To możemy położyć to tu, postawić szafkę, a to położyć tam z drugiej strony. Będzie wilk syty i owca cała.
Nie, to wie pan co?
Zerwać to?
Pewnie.
Zrywamy. Co tam owca, kiedy wilk patrzy wilkiem na prężący się muskuł, gdyby przynajmniej był jego.
Pytałem 3 razy, czy ustalała to samo. To zostało ustalone.
Naprawdę?
Tak.
Niemałej dyplomacji potrzeba w takiej pracy, bo co gorszego od kierownika? Dwóch kierowników, a ten drugi w spódnicy. Przynajmniej widoki rekompensują trudne warunki pracy i robota idzie gładko.
A to powciągasz, ona się wyprostuje ładnie cała.
No tak szczerze, to co pan o tym sądzi?
Tak szczerze?
No.
Może to ma być męski pokój, no to co? Niech będzie męski klimat, no co? No wie pan, plakat plakatem, ale zaraz... Wie pan, jaką kobiety mają wyobraźnię, co potrafią sobie wyobrazić.
No to prawda.
Powiem tak. Suczka z niej jest, nie? No, wie pan. Różne rzeczy można sobie wyobrażać, pedałując na rowerku, nie?
Nie trzeba pedałować na rowerku, żeby wyobraźnia pracowała.
To jej powiem, że najwyżej, żeby się cieszyła, że jej do domu nie zaprosiłem.
Zawsze może pan dzwonić na mnie, że podałem tam, że oznacz się.
No, to możemy to coś tak wymyślić.
Jestem! Co, kochanie moje?
Jest Benek. Ale plan miałeś dobry. <laughs> Nam też się wydaje, że ma za mały tyłek trochę. Dobrze pan przykleił, dobrze.